Cześć, witam. W dzisiejszym poradniku pokażę, jak wymienić pompę wylewającą wodę w pralce LG. W tym przypadku pompa jeszcze jest sprawna, wylewa wodę prawidłowo, ale co jakiś czas słychać taki bardzo głośny dźwięk, który informuje, że pompa jest już zużyta i może w każdej chwili przestać pracować, dlatego lepiej jest wymienić pompę, zanim dojdzie do awarii i zostaniemy z wodą w pralce i z praniem. Do tej naprawy kupiłem pompę kompletną, czyli silnik z filtrem. Jest to zamiennik za około 60 zł, dostępny w internecie. Myślę, że jest dobrej jakości. Przystępujemy do działania. Generalnie pompę można wymienić tutaj od dołu, kładąc pralkę na plecach lub przechylając, ale ja tutaj wybiorę troszeczkę trudniejszą metodę polegającą na zdemontowaniu całego przodu, ponieważ jest to łatwiejsze, łatwiejsza jest wymiana wtedy pompy, choć więcej jest pracy przy tym. I przy okazji można sobie sprawdzić stan węży gumowych, fartucha, zobaczyć, co tam się ogólnie dzieje, czy gdzieś jakaś tam korozja się nie pojawia. Taki wymiana pompy z małym przeglądem. Czyli zaczynamy od zdjęcia blatu górnego, odkręcamy, wiadomo, z tyłu są dwa wkręty. Następnie szufladka. Tutaj jeszcze dodam, że pompa wytrzymała około 10 lat. Pralka jest 10-letnia, pompa w niej jest oryginalna, więc 10 lat. Także dobry nawet wynik. Musimy zdemontować panel sterowania, ponieważ tutaj w tych miejscach są wkręty trzymające ścianę przednią. I tutaj mamy takie zatrzaski. Mam nadzieję, że widać. Może jakoś troszeczkę przybliżymy się. O. Tu mamy zatrzaski w trzech miejscach, które nam ten panel trzymają.
Oczywiście dla bezpieczeństwa wyłączamy sprzęt z prądu. Powinienem to oczywiście zrobić na samym początku. Na dole też są zaczepy, które go trzymają, dlatego siedzi dosyć mocno. Ale jak tam sobie zajrzymy, to widać, że wystarczy podważyć i już mamy go. Tutaj odłączam dwie kostki od programatora, żeby go po prostu sobie w ten sposób umieścić i żeby nie przeszkadzał. Teraz demontujemy ścianę przednią. O, tutaj widzimy 10 lat i korozja, powiedzmy, bardzo niewielka występuje. Tutaj wiązki ładnie zabezpieczone przed przetarciem. Dosyć porządnie jest to zrobione. Teraz tutaj musimy zdjąć ten dolny panel plastikowy. Tak, zacznę od pozbycia się wody, która zawsze tam jest. Po każdym praniu zostaje pewnie z litr wody. To jest generalnie czynność, którą powinniśmy od czasu do czasu profilaktycznie wykonać, żeby sprawdzić, czy nic tam się nie znajduje, co może powodować albo hałas w trakcie pracy pompy, albo uniemożliwić wylanie wody poprzez zablokowanie wirnika. Tutaj mamy wkręt. Dolny panel jest zdjęty. I tutaj mamy też dwa wkręty po jednej i po drugiej stronie, które odkręcamy.
Następna czynność to odpięcie obejmy fartucha tego właśnie elementu. Gumę sobie możemy wywinąć do środka. Odkręcamy blokadę drzwi i tutaj mamy dwa wkręty kolejne i ściągamy ścianę przednią. Lekko do góry unosimy i ściągamy do przodu. Teraz możemy skierować kamerę na pompę. Pompa sobie siedzi w tym miejscu. Z przodu są trzy wkręty do obudowy, dwie opaski zaciskowe i zasilanie. Tutaj firma LG jeszcze przewidziała taką podłogę dodatkową. Taka podłoga nie jest złym rozwiązaniem. Tutaj pewnie niektóre modele miały zamontowany czujnik pływakowy, który informował o pojawieniu się wody poza układem. Dwa amortyzatory z lewej strony, jeden z prawej. Standard jest po jednym na stronę. Także ogólnie wygląda na stan bardzo dobry jeszcze. Nawet jest takie fajne tutaj wyciszenie, które na pewno sporo tutaj daje nam, jeżeli chodzi o odgłosy. Dobra, przystępujemy do demontażu tej pompy. Dobra. Może uda się z ręki to jakoś nakręcić fajnie.
No, jak sobie wcześniej wodę spuścimy, to teraz nam tutaj nie zalewa. Możemy spokojnie sobie działać. I tutaj jest przyłącze prądowe. To jest, no, są praktycznie idealne, znaczy identyczne. No, jeszcze sobie zerkniemy, co w tej dziesięcioletniej pompie w środku się osadziło. A osadziło się niewiele. Znaczy to, że proszki były dobrej jakości stosowane. Żadnego kamienia. Może i woda jest dosyć miękka w instalacji. Podpinamy. Tutaj pompa ma jeszcze taką obudowę plastikową, która zabezpiecza przed zachlapaniem, no i przed zwarciem, przed uszkodzeniem. Zalanie wodą pompy może spowodować zniszczenie programatora, więc jest to tutaj dobrze pomyślane. Tu wiadomo, co to jest. Wężyk do awaryjnego spuszczania wody. Można sobie w przypadku awarii, jak ktoś ma dużo cierpliwości, to tą wodę spuszczać tym wężykiem. Ale naprawdę trzeba mieć sporo cierpliwości, bo ta woda leci jak... A często jest tak, że po prostu zanieczyszczony wężyk jest zablokowany i żadna woda nie chce nim lecieć.
Przykręcamy do obudowy. Tutaj poprowadzimy ten kabel tak, jak powinien być. Tutaj mamy właśnie taką przelotkę. O, wąż. Ten wąż tutaj gumowy, harmonikowy, on na ogół jak dostanie kamienia od środka, to się robi twardy i mało elastyczny, a ten jest po prostu mięciutki, nie ma w środku żadnego osadu. A wiadomo, jak węże są czyste i pompa jest czysta, to i wnętrze bębna też jest na pewno bez tego kamienia. Zapinamy opaskę zaciskową. Okay. Mamy pompę zamontowaną. Teraz pozostało tylko zmontować ścianę przednią, poskręcać, czego już nie będę pokazywał, bo można w każdej chwili sobie to od początku obejrzeć i zobaczyć, co w której kolejności. Także dzięki za obejrzenie, życzę powodzenia w naprawach. Cześć!